Cześć dziewczyny!
Cześć!
Mniej więcej trzy lata temu nagrałam taką rolkę na Instagramie, która ma aktualnie już ponad półtora miliona wyświetleń, w której zdradzam takie cztery triki modowe, dzięki którym wygląda się z klasą. I to są takie porady modowe, moim zdaniem ponadczasowe, bo ja cały czas je praktykuję, może tak delikatnie je tam pozmieniałam, zaraz Wam opowiem, które warto znać i warto wdrożyć do swojej garderoby. Pierwszym takim trikiem, poradą, z której, Karola, tej porady też korzystasz, umówmy się, bo też tam poczyniłaś pewne zakupy, zaraz to omówimy, to są dodatki w kolorze karmelowym, brązowym, kamelowym. Dla mnie takim kolorem właśnie karmelowym, który ja lubię, to jest ten kolor. I wszelkie paski, torebki, buty w tym kolorze nadają stylizacji klasy, elegancji, szyku i wygląda się po prostu dobrze. Oczywiście ten pasek najlepiej, żeby był no, skórzany, porządny, tak? Ale właśnie w kolorze brązowym, karmelowym te dodatki zawsze podkręcą Wasze stylizacje naprawdę na wyższy poziom. I teraz Karola się pochwali, bo też sobie kupiła klapki Hermes. Tam jakiś bożonarodzeniowy to był zakup, czy jakiś tam świąteczny.
Tak, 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 na święta.
I czy korzystasz z tych klapeczek, Karola? Czy je lubisz?
Lubię, korzystam.
Korzystasz. A ten kolor, co o nim powiesz? Bo to jest właśnie ten kolor, o którym ja mówię. Taki właśnie karmelowy. Czy je lubisz bardzo, czy trochę? Czy żałujesz zakupu?
Nie, nie żałuję, znaczy no one za mną chodziły już, wiecie, od dłuższego czasu.
Mhm.
E, odłożyłam, kupiłam, Mati się dorzucił w ramach prezentu bożonarodzeniowego.
A.
Nie, ja jestem z nich zadowolona, czy coś zmieniły w moim życiu? Nie, ale, ale je lubię.
Nie.
<laughs>
A czy taki pasek z klamrą L V by zmienił coś w Twoim życiu?
Nie, ale też jest ładny.
Też jest ładny. Słuchajcie, em, em, kiedyś nosiłam ten pasek dosyć często, teraz z racji tej klamry już nie do końca, wybieram po prostu mm, tak częściej zwykły pasek z klasyczną klamrą, natomiast bardzo ten kolor mi pasuje. Gdybym miała jeszcze raz kupić teraz ten pasek, to bym nie kupiła. Jakby krzyczy ta klamra. Wolałabym ten taki, wiesz, hermesowy, gdzie nie widać tego napisu, tak?
Tak, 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 tak.
Gdzie jest taki bardziej ukryty. Tak samo ta torebka karmelowa, bardzo, bardzo ją lubię, bo to jest właśnie też taki piękny, ja nazywam ten kolor karmelowym, niektórzy nazywają kamelowym, a niektórzy po prostu brązowym. Ale też to mi się sprawdza. Wszelkie dodatki właśnie w tych kolorach naprawdę dziewczyny wyglądają szykownie. I połączenia kolorystyczne, jeśli sobie połączycie biel, Błękit z tym brązem, z tym karmelem, to jest miodzio, to jest po prostu idealnie. Czy na przykład właśnie ten kolor połączyć z kolorem jeansowym i białym, też świetnie. To są takie, te, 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 te akcesoria w tym kolorze są pięknym łącznikiem ubrań. Wypróbujcie, dziewczyny. Oczywiście, jeżeli to będzie taki zwykły pasek tam karmelowy, możecie najpierw zacząć od zwykłego, nawet niekoniecznie skórzanego. Ja z kolekcji z Marko też zaprojektowałam skórzane i rzeczywiście one się fajnie, też ładny ten brąz taki karmelowy, fajnie się sprzedały bardzo i wiem, że lubicie, bo czasami też spotykam dziewczyny w tych paskach w Warszawie i to jest takie mega miłe. Więc tak, pomyślcie o takim karmelowym dodatku, jednym drugim, właśnie buty, paski i torebki. I zobaczycie, że Wasze stylizacje wejdą na wyższy poziom. I ja to mówiłam trzy lata temu i cały czas nadal to podtrzymuję. I Karola też lubi, prawda, karmelowe dodatki.
Tak, ja mam, ja bardzo lubię karmelowe dodatki właśnie wiosną i latem. Bardzo.
Mhm, mhm. Ja cały rok, a Karola wiosną i latem, nawet Karola ma Jacquemusa też koszyk z karmelowymi uszami.
Koszyk, tak.
Dobra, to to mamy omówione. Druga rzecz. Ja jestem absolutnie cały czas i tak jak trzy lata temu, tak i teraz, fanką stylizacji w jednej tonacji kolorystycznej. Bardzo lubię i nawet z Greenpointem zaprojektowałam w kolorze właśnie takim karmelowym, brązowym i w kolorze beżowym całe takie zestawy, spodnie, takie sweterki z krótkim rękawem i topy. I słuchajcie, świetnie to się też sprzedało. Stylizacje całe w jednej tonacji, w jednym kolorze po prostu wyglądają zawsze stylowo i szykownie, o ile nie jest to poliester czy akryl, tak? Natomiast jeżeli to jest na przykład len, właśnie te spodnie były lniano-wiskozowe, czy tam lniano-bawełniane, jak macie takie ubrania, czy, czy po prostu szukacie ubrań z dobrym składem, to zawsze właśnie w tych monochromach będzie to wyglądać pięknie. A jeśli na przykład dorzucicie do takiej monochromatycznej stylizacji jedwabny top w kolorze właśnie beżowym i na przykład beżowe jakieś spodnie już na przykład bawełniane, to będzie to super grało, bo te materiały szlachetne typu len, jedwab, czy nawet wiskoza łączone w różny sposób, czy wełna, to naprawdę wygląda świetnie, ale żeby to zagrało i żeby Wam się udało, to cały Wasz zestaw stylizacyjny musi być w ciepłej tonacji, jeśli jesteście ciepłym typem kolorystycznym, albo w chłodnej tonacji, tak? Żeby miało to sens, bo jeżeli połączycie ciepły ton z chłodnym, to nie będzie wyglądało to korzystnie.
I ja też kiedyś sobie właśnie połączyłam raz, miałam taki piękny płaszcz, okazał się być chłodnym, takim kamiennym, wyglądałam w nim na chorą i łączyłam sobie z takimi ulubionymi kremowymi spodniami, to się gryzło, to nie wyglądało dobrze. Ja to zrozumiałam po jakimś czasie, że ja w ogóle nie mogę ubierać ubrań, zakładać ubrań w kolorze właśnie chłodnym, bo wyglądam źle, bo wyglądam na chorą, bo wyglądam dziesięć lat starszą. Jeżeli jednak, dziewczyny, z tymi monochromami macie tak, że ciężko Wam połączyć te, te kolory, to próbujcie, tak jak my z Karolą niedawno i jesteśmy fankami, próbować to łączyć to z jednego materiału, całe stylizacje tworzyć. Tak, Karola?
Ja właśnie chciałam powiedzieć, że ja bardzo lubię zestawy i coraz więcej sklepów i nie tylko polskich marek, ale też sieciówek właśnie teraz stawia na zestawy.
Tak. Tak. Zestawy. Co to znaczy zestaw? To znaczy, że kupujecie z tego samego materiału, nie wiem, koszulę, krótkie spodenki, koszulę, długie lniane spodenki i wygląda to naprawdę super. Ja Wam to serdecznie polecam, bo jak właśnie macie problem do, z dobraniem tych beżów, kolorów beżowych, połączeniem, na przykład monochromatycznych, czy, czy, czy tam innych, na przykład kameli, to kupując właśnie ubrania z tego samego materiału góra-dół, zawsze to będzie fajnie wyglądało, a przecież to można rozczłonkować i nosić oddzielnie, prawda? I Karola też zauważyłam, że więcej razy już tam stawia na takie zestawy, kupuje sobie, bo sobie dokupiła ostatnio w Reserved, prawda? Tam do spodni koszulę, czy tam odwrotnie.
Tak, tak, tak. Ja lubię te zestawy, bo wiecie, jak rano macie mało czasu i nie wiecie, co na siebie założyć, no to jak macie taki zestaw, to przychodzi wam to tak, wiecie, prosto.
Tak. Prosto. I tak jak ostatnio e, e, też tam zobaczycie niedługo, bo tam z Karolą e, ładne rolki nagrałyśmy, że można też dorzucić trzecią rzecz, tak? Czyli macie spodnie i koszulę z tego samego materiału, a pod spód top. E, jakiś kontrastowy. Tak, można też zrobić, tak? Albo po prostu no, normalnie zapięta koszula i długie spodnie, świetnie to wygląda. Ja nawet bardzo lubię, a kiedyś zaprojektowałam dla Was z preską, e, krótkie, pamiętasz Karola, dresowe spodenki krótkie i do tego bluza, jak to fajnie wyglądało.
Mhm.
My miałyśmy tam w jakimś takim mocnym kolorze zielonym, śmietankowym, różowym, bardzo fajnie to wyglądało i nawet właśnie no, dlatego tak lubimy chodzić w dresach, tak?
Mhm.
Bo wkładamy spodnie, bluza i jesteśmy gotowe, ubrane. Ale o te zestawy to raczej mi chodzi właśnie koszula, lniane spodnie luźne, no ale wiadomo, no tak samo jak garnitury, dziewczyny lubicie nosić żakiety i spodnie z jednego materiału, no to rzeczywiście pyk, pyk i ubrane jesteśmy i to jest gotowe. I absolutnie cały czas jestem zdania i naprawdę ja się obracam za kobietami, które idą w zestawach właśnie teraz, takich letnich szczególnie, że właśnie ta lniana koszula, te lniane spodenki, bo mi się po prostu kobiety w zestawach podobają. No i jest to klasa, jest to szyk i jest to łatwe, tak? Więc jeśli monochromy tej, te stylizacje w jednym kolorze sprawiają Wam kłopot, no to spróbujcie właśnie postawić na takie dwa, trzy zestawy. I znowu błagam, może nie poliestrowe, ale właśnie lniane, wiskozowe, idźcie w tę stronę. I to była kolejna moja taka porada sprzed trzech lat i dalej się jej trzymam i dalej uważam, że jest na topie. I kolejna jeszcze porada, ja wtedy radziłam, że dobrze mieć w szafie osiemdziesiąt procent rzeczy gładkich, a dwadzieścia procent rzeczy w jakieś wzorki, kwiatki, koszulki, paseczki. U mnie się to pozmieniało, Karola. U mnie teraz jest to mniej więcej dziewięćdziesiąt procent rzeczy gładkich, dziesięć procent i już nie kwiatków. W ogóle z kwiatków ja zrezygnowałam, mam paski. Lubię, wiesz, ubrania w prążki albo w paseczki, to to rzeczywiście u mnie się sprawdza i to jest ten podział dziewięćdziesiąt na dziesięć. Jak u Ciebie to jest, Karola?
Ja też raczej, e, większość rzeczy to jest, jeśli chodzi o koszule, spodnie, t-shirty, znaczy może tak, to większość to jest z gładkich, e, chociaż no ja na przykład lubię sukienki, bo, e, te właśnie kwiatki, bo ja po prostu wyglądam w nich dobrze.
Mhm. W kwiatki. Mhm.
E, no i ostatnio sobie tam zakupiłam kilka takich, e, t-shirtów z jakimiś tam napisami, żeby wiecie, e, do, urozmaicić cokolwiek tam w tych moich, e, nudnych, monochromatycznych stylizacjach.
Urozmaicić sobie życie. Ale też lubisz w jednej, w jednym kolorze się ubierać, prawda?
Tak.
No właśnie, bo to wygląda się jakby drogo, mam takie wrażenie. Tak, ja też czasami, nie ukrywam, na jakiś tam t-shirt z napisem, wzorkiem się skuszę, ale naprawdę rzadko, rzadko. Wolę te gładkie, bo te gładkie o niebo łatwiej łączą Wam się z ubraniami, które macie już w szafie. Okej, czy masz coś do dodania jeszcze? Co tam się, Karola, jeszcze u Ciebie w modzie tam zmieniło? Na coś postawiłaś? Coś lubisz?
E, no u mnie na pewno to, że wolę kupić mniej, a lepszej jakości, e, że tak jakby no nawet te dodatki, że wolę sobie kupić jedną torebkę nową na sezon, a nie kupować pięć torebek w Zarze.
Mhm. Mhm. Okej, to to się pozmieniało, dobrze.
E, mm, no w sumie tak to, no na pewno mniej tych wszystkich wzorów, bo jak pamiętam siebie, e, jak się poznałyśmy, e, i miałam, e, uwaga, moja ulubiona stylizacja to były leginsy Galaxy, do tego bluza z napisem, taką pamiętam, Paprocki Brzozowski miał taką kolekcję z napisami, z takimi kwiatami, więc miałam tą bluzę, a do tego miałam, uwaga, płaszcz w panterkę z czarnymi skórzanymi rękawami i jeszcze takie były wtedy modne czapki z napisami, no to ja też oczywiście musiałam taką mieć.
Aha, no to było dawno, jakby długo się już znamy.
<laughs>
Karoli stylizację, jaki jej smak stylizacyjny poszedł Poszybowałbym, <laughs> powiedziała wręcz. Poszybował w górę, tak. E, wiem, Karola.
Ale ja byłam taka dumna z tego, bo te leginsy to, to nie były takie galaksje, to była bardziej taka droga mleczna, bo one były czarno-białe.
Ech, przemilczmy to może resztę, bo ja wcale nie byłam lepsza, dziewczęta, wcale nie byłam lepsza, ale teraz mm, powiem Wam, że dobrze się czuję w swojej skórze, dobrze się czuję w tych ubraniach, że właśnie, no wiecie, ja mam też trochę łatwiej, że mogę sobie zaprojektować koszulę, ta jest z zeszłego roku, uwielbiam ją. Zresztą spodnie masz z naszej kolekcji, więc to jest też wygodne, bo też dziewczyny to jest tak, że ja sobie te ubrania troszkę pod siebie projektuję, trochę pod Was, ale też pod siebie, czego mi tam brakuje, co bym chciała mieć w szafie i to bardzo lubimy i to się zmieniło, tak, na plus.
Ja mam spodnie. No i jeszcze chyba chciałam tylko dodać, że mniej znaczy więcej.
Mhm.
Że to jest, nie musi się tak stawiać, wiecie, nie wiadomo jakie tam dodatki, że żeby tak jak się ubierać się jak najbardziej prosto, to według mnie to wygląda najbardziej elegancko.
Czyli ty jesteś taki skandynawski vibe.
Bardziej tak, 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 tak.
Tak, że dobry ten koszyk kupiłaś, dobre okulary przeciwsłoneczne, nie pięć par, jedne dobre, a nie pięć z sieciówek.
Mhm.
Tak, tak, ale to widzisz, z wiekiem przychodzi.
No u mnie się tak właśnie pozmieniało, że ja właśnie wolę kupić jeden koszyk. Ja dawniej to miałam, nie wiem, jeden sezon, cztery koszyki. <laughs>
Okej, okej. Jakieś tam z sieciówki po prostu, a teraz masz jeden porządny i ci wystarcza.
Tak, tak, tak.
Tego się trzymajmy, dziewczyny. Jeśli macie coś do dodania, to zostawcie w komentarzu poniżej. Wiem, że lubicie takie vlogi, także łapka w górę. Bardzo dziękujemy za dziś. Więcej pogadanek przed nami, bo sierpień też sobie zrobimy taki luźny. Jak macie jakieś też tematy, które chcecie, żebym tutaj poruszyła na kanale, to piszcie w komentarzach poniżej. Bardzo dziękujemy. Całujemy. Pa!
Pa!